Cześć, tutaj Fajlajpik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak pokonałem streamera, czyli Dominuka właśnie na Bedwarsach. Już był odcinek, jak pokonałem Wojana, ale teraz jak pokonałem streamera, wiecie ile on ma punktów. Dobra, więc zaczynaj. Dobra, tylko powiem chwilę o nim. To jest taki gościu Dominuk i on ma siedemset subskrypcji, nie siedemset, patrzcie. Tutaj tyle. No i sobie w nim grałem, nagle napisał, że odpala live'a. Jedną arenę z nim grałem, ale jej nie pokazałem wam, bo tam w ogóle mnie nie było widać, ale tutaj go pokonałem i ja będę mówił wam, jak coś ja zrobiłem, więc dobra, zaczynajmy i będę cicho, żebyście go słyszeli. Patrz, patrzcie tutaj. On zapraszał do partii właśnie ludzi. Ja takie... Nie, na trampolin.
A Berka, y, później ci dam, okej, po arence.
Dobra, tutaj.
Boże, ten S wbił. Ja nie wierzę.
Sepciunie to taki, taki, on mówi o Sepciunie, bo on, on jakoś tam wyzywał i coś takiego wczoraj. No, no i on też jest jeden z najlepszych graczy na serwerze. I no i zobaczycie, co będzie później, po prostu dobra. Mentosy say hello napisał. I w ogóle nie zwracałem uwagi.
Matigu, jak wbije e, Sepciuno coś takiego, to dawaj od razu mu, mu ten, e, tam. Albo go od razu, z... dobra, dawaj mu na trzysta sekund, bo po prostu nie chcę, żeby on był na tym live, bo wczoraj nas wyzywał i w ogóle, więc no. Więc od razu, od razu, od razu mu dawaj muza.
Dobra, coś kupuję szybko tutaj, ja, ja szybciej. Ja to obudowuję łóżko tak szybko, że, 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 że.
No spoko, wbiję, tak, czekaj, która jest godzina? Jest godzina dziesiąta dziewiętnaście, tak o dziewię-, dziesiątej.
Dziesiąta. Już pamiętam, już to oglądałem. Mm.
No dobra, dobra, ta, no tłumacz się teraz ty.
Ale to jest...
Weź się tłumaczyć.
Jest śmieszne, jak się... Mam nadzieję, że on nie zwracał uwagi na to, że to ja.
No, co jest? Dobra, Sepciuniu, skończmy już z tym, okej?
On wiedział, że to ja, ale, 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 ale na mnie zły.
Nie kłóćmy się, bo kurna. Dobra, nieważne, po prostu się, po prostu się nie kłóćmy, tak?
Dobra, leci.
Bez sensu jest.
Olgie ubiegać w bridgingu, ja to umiem.
Że na ostatnich odcinkach nie umiałem, bo ja teraz rzadko, rzadko nagrywam te odcinki, bo wiecie, wy ich nie oglądacie i no, jeśli będziecie je oglądali, to będzie właśnie więcej takich filmów, nie co ten, ten tydzień, no dwa tygodnie, czasami nawet jednego filmu wam nie zrzuciłem, którego nagrałem, którego nagrałem już miesiąc temu chyba.
Mysoj, nie, nie idź, nie idź. Nie idź.
No, no więc e, no, subskrybujcie ten kanał, no udostępnijcie znajomym, jak, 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 jak coś. Dobra, ale dobra, ale już.
My, no.
Tam, tutaj jest ten Sepciunio.
Koniec. No my na koniec, kurna.
Dobra. No i właśnie tutaj to ja zniszczyłem jakby co.
Ja nie wierzę.
No myślę, że mi uwierzycie.
Jak zwykle, kurna, jak zwykle. No zostaw mnie, no!
Tego to wam nie mogę potwierdzić, ale gdybym nagrywał tą arenę, hmm.
Chłopie. Ja.
Szkoda, że tego nie nagrałem. Ale tak bym pokazał.
No to bez żadnych fokusów, po prostu się nie lecimy na siebie.
Dobra.
I to jeszcze jakiś typ tam leci, no nie wierzę.
Ten typ to ja. Nie mów tak do mnie, proszę.
A, no fajnie, fajnie.
O, fajnie, fajnie, pikowo, fajnie, no. Lecimy w górę, ale się śmiesznie.
Idź ode mnie.
Idzie to co?
Weź mnie, no zostaw, no.
Idź. Co? Co? Idź. Idź, fajlej, fajku.
Zostaw mnie, Boże.
Patrzcie, tu się mu zacina cała gra, czyli on wyłącza live'a.
Co jest? Dobra.
I teraz możecie zaraz słyszeć, jak ja go rozwalam. Czekajcie. On teraz jest na generatorze, ja to pamiętam. On teraz jest...
Idź, no!
No i teraz ja go pokonuję.
Ty, ja nie wierzę. Dobra.
No dobra, i teraz opowiem wam, um, co stało się później. Dobra, później stało się to, że gościu jakiś bił żółty. Udało mi się go zrzucić gardą, czyli zasłanianiem miecza. Potem kolejny rzut. To był Sepciunio, tego już mi się nie udało pokonać. No i, no i... No i on mnie zabił, poszedł do mojej bazy, prawie mi rozwalił łóżko, ale nie rozwalił. I później stało się to, że ja do, rozwaliłem temu Sepciuniowi łóżko żółtym. Niebieskich już wtedy nie było, jak widzę tutaj. Znaczy niebiescy to ja. Zielonych nie było. Rozwaliłem żółtych, oni poszli do mnie.
Mm. Niestety jednego rozwaliłem, czyli tego, tego, o, no Sefciun rozwalił mi łóżko i potem jakoś, um, nie, jakbym go pokonał, to bym wygrał, więc yy, tak słabo. Ale szkoda, że naprawdę, naprawdę szkoda, że tego nie nagrałem.
Dobra. Się grać nie da. Tego Minecrafta.
Hmm. Co on robi? Jakie tryki?
Mati, no później, okej?
To jest Matik?
Później ci dam.
Znaczy nie, to jest Mati? Zobaczyć szybko. Dobra, ja nie wiem, ale ja się już z wami... Aha, to jest Mati. Się już z wami żegnam. Myślę, że taki, taki odcinek wam się podobał.
No spoko, dodam ci później.
No, może nie, ale takie coś może, może nie wiem. Ale no już jeszcze wam coś pokażę. Jeszcze wam coś pokażę. Filip Minecraft. Patrzcie, tu jest ten odcinek, żebyście sobie zobaczyli też, czemu gram na M C G.
Rzecz do
A tutaj jest odcinek, który robił, tu tego nie widzicie, ale tutaj tysiąc wyświetleń, a mój cały kanał ma już dziewięćdziesiąt sześć subskrypcji. Musicie subskrybować, żeby było sto, zaraz będzie sto i patrzcie, cztery tysiące jeden wyświetleń właśnie dobiłem. To jest Dominuk właśnie, telefon mi zadzwonił prawie jakby co. No i ja życzę wam miłego dnia. No, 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 no. Ja życzę wam miłego dnia.